Hejos ludzie, z tej strony Helena i wracamy do The WorldOfGoo. Cały czas mówię The WorldOfGoo. Tumblr, keep growing. O! Wciąż rośni. Wow! Dobra, co to jest? Jakieś dziwne koło zamachowe. Aha, to się zsuwa, tak? Some winners are bigger than other winners. Niektórzy zwycięzcy są więksi niż inni. Look in each area menu for more important information. Spójrz w każdą część menu, żeby zdobyć ważniejsze informacje. Z tym. Z klasą malowniczych znaków. Jest tu coś? Nie. Resume. No dobra. A tutaj mamy coś takiego. I to mi zjeżdża, tak? No. Tak. I tak. I tak. Tak. Okej, no prawie. Ej, odsunąć mi się stamtąd. Dobra, i teraz będziemy budować w ten sposób. Tu. Bum, tu. I czekam, aż mi się przewali. No. Dobra. Pięknie. Tutaj. Tu. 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 Się tak zastanawiam, czy mi się uda to, co planuję, ale chyba raczej nie. Dobra, to się cały czas kręci w kółko. Retry, tak, spróbuj ponownie. Ha. Tutaj mamy to i musimy się dostać tu, tak? A tu jest nasza podstawa. Ale ona się cały czas obraca. Możemy spróbować po prostu zbudować ją większą. Tak. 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 Tak.
Tak. Muszę zebrać 8. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. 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 Teraz poczekam, aż to mi się obróci. I wtedy będę kontynuować budowę z tej strony. Ok. Czyli tak, tak i tak. No i dobra. I teraz chyba tylko wystarczy czekać, aż to się ponownie obróci i sięgnie mi tej rury. Chyba że... No, cholera. Poczekam, aż się obkręci. No kurde. No niestety. W sumie 15 to i tak dużo, więc nie ma co się męczyć. Ponad 15, 41 ruchów, okej. Lecimy dalej. Ej, może w tym odcinku dokończę tą planszę. Chain. Balance. Łańcuch znaczy równowagę. Okej. Goo balls on this side don't seem to...
Gukulki po jednej stronie zdają się nie lubić gukulek po drugiej stronie. No nie wiem, wyglądają dla mnie tak samo. Totalnie przepysznie. <laughs> Malowniczy znaków. Mam zebrać 15, tak? Dobra, laski. Cyk. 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 Chodźże tu. Cyk. Cyk. Sięgniesz ich? Zainteresujesz. To już coś. Jeszcze jedna laska. Wracaj mnie to. Dzień dobry. Jeszcze dwa ziomy. Ziom, tu. Okej, teraz... Myślałam, że ona mi tutaj gdzieś spadła. Dobra. Nie ty. Ty. Na drugą stronę. Na drugą stronę. Na drugą stronę. Cóż, zjechanie w dół to nie będzie nic trudnego. Naprawdę. Dzień dobry. Nie, chodź tu. A, już weszły wszystkie, dobra. Kurwa, moglibyście... Nie ty, zostań tu. Ty, odklej się. Ty, odklej się. Dobra, tu jest rura. Rura. Idziemy do góry. Uff. Z tym raczej nie będę mieć problemów. Bo one i tak, i tak będą wracać na drugą stronę.
Okej, teraz wszystko powinno zostać wciągnięte. No, zapraszam jeszcze. Super, 20. 5 w nadwyżce. Zajebiście. O, było łatwiej niż myślałam, szczerze mówiąc. W 40 ruchach, super. Jeszcze kilka dodatkowo zielonych żeśmy złapali. Jest naprawdę pięknie. A, tutaj się obkręciło, zajebiście. Dobra, jeszcze dwie plansze. Up to the bridge. Okej. Znowu ta epicka muzyczka. Dziki zachód. As the sun set over the last of the hills, one of the Goobles seemed to say. Jak słońce skłaniało się za górami, za wzgórzami, jedna z głupiłek zdawała się mówić. To życie wygląda jak gigantyczny symulator fizyki. But as he fell into the spikes that pit below, he knew it probably didn't matter. Ale jak spadał na rury śmiercionośnych kolców pod nim, wiedział, że to prawdopodobnie nie ma znaczenia. Kochający malowniczy znaków. It says, hello, this is mom. Are you there? Mówi, cześć, tu mama, jesteś tam? I wracasz do domu? Fajnie. Okej, czyli mamy tutaj jakieś coś dziwnego do wybudowania. Dobra. Trzeba zbudować. Musimy mieć tu silną podstawę, która umożliwi nam przejście. Żeby nam się to nie przechyliło za bardzo. Więc tak. Tak. I tak. Tak i tak. I tak. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj. Tutaj. Krzywi się. Tak i tak. Dobra, powinno być w porządku.
Oj, muszę tutaj jednak dobudować. Cholera, jest za daleko. Tak. I tak. I okej. Tu. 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 I do góry. Tutaj. No i pięknie. Wspaniale. Jeszcze trzy. Żeby taka nie była osamotniona. I możemy lecieć dalej. Jaki piękny most. Po prostu wspaniały. Prawie. <laughs> Możemy lecieć dalej. Okej. Uuu, regurgitation pumping station. <laughs> A, rymowanki. It's a secret. To sekret. <gasps> Ojej! The last of the goo balls didn't seem to know that they were extremely delicious. Ostatnie goo piłki zdawały się nie wiedzieć, że są niezwykle pyszne. Or about the nature of the smelly pit in which they found themselves. Albo o naturze tej śmierdzącej dziury, w której się znalazły. They said somebody about this begin the last level of the first chapter. Ktoś zdawał się mówić, że właśnie się zaczął ostatni level pierwszego rozdziału. Cokolwiek to oznacza. Malowniczy znaków. Najpierw niech się mi wszystkie goo piłki obudzą. Dzień dobry. Dobra. One się unoszą, tak? Tak to przynajmniej wygląda. Chciałabym, żebyś mi właśnie poszedł tu. Żebym tutaj mogła zbudować coś takiego. Tak. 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 Czy to mi się przestało trząść, nie?
Tak. I tak. Okej, dobra. Powinno być w porządku. Tutaj jest jakiś? A nie, tutaj jest ten główny. Dobra. Więc lecimy do góry. Nie mogę dotknąć tych zębów, tak? To wiem na pewno. Miło by było, gdy to się nie załamywało w żaden sposób. Okay. Idziemy do góry. Zrobimy tak. I tutaj, żeby to było pewniejsze. Okay. You might be onto something. Możesz do czegoś zmierzać. Will be a tight fight, you might have to leave some behind. To może być twarda walka, możesz musieć zostawić kogoś z tyłu. But that probably okay, we're all in it together. Ale to prawdopodobnie w porządku, wszyscy jesteśmy w tym razem. Malowniczy znaków też tu był. Okej. Właśnie tak mi się wydawało, że nie będę w stanie zabrać ich wszystkich ze sobą. Zrobimy tak. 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 I tak. I tak. I dobra. To już powinno tu wytrwać. Zaraz to zobaczymy. No właśnie. Okej.
I nie zamierzam zostawiać za sobą nikogo. Bum. Nie, jednak tak jest szybciej. Myszą jest szybciej. Nie sądziłam, że to mnie wciągnie do góry. Myślałam, że to tutaj stoi, bo tak. Ale tak, nie zostawię nikogo za sobą. Chodź tu. Bum. Lecisz do góry. Jeszcze parę, wytrzymacie. Tam się najwyżej odcinek troszkę przedłuży, ale to nic. Ty, tam jest jakiś billboard i ten billboard można odczytać. Można? Nie. Jeszcze parę. Ciekawe, czy jakieś propsy dostaniemy za to w takim razie. Mam nadzieję, że tak. Jeszcze trzy. Czekajcie. Raz. Znaczy jeszcze cztery. Dwa. Okej. Trzy. Okej. I cztery. Nikogo nie zostawię za sobą. They say this is the highest point of the entire. Powiadają, że to jest najwyższy punkt całej wyspy. As the sunrise you can almost see forever. Jak słońce wschodzi, możesz zobaczyć niemalże wszystko. Wonder what you might see if you follow a little higher. Ale zastanawiają się, co mógłbyś zobaczyć, gdybyś się wzniósł jeszcze troszkę wyżej. We'll meet again. Spotkamy się ponownie, malowniczy znaków. Okay. To tutaj musi być, to tutaj musi być. Dobra. Przede wszystkim trzeba to tu wzmocnić, żeby mi to się nie skakało. Tu. Cyk, tu. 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 I tu. Ok. Teraz to chyba może nam coś dać. Nie, jednak nie. Dobra, czyli tutaj niestety musi to zostać tak, jak jest. Rozłączymy sobie te całkowicie niepotrzebne. Tutaj to sobie złączymy. No cholera jasna. Dobra. Trzeba to wznieść jakoś do góry. Ale dobra, wiecie co? To mi może chwilę zająć, więc tym się zajmiemy w następnym odcinku, a w tym podziękuję wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych. Na razie!